W tym teraz i w godzinę śmierci naszej mamy. Zdrowa Szwajcarii, pełna Państwa błogosławiona z tymiędzy i błogosławiony pomoc przy Twojego Jezus, Święta Marii, O Boża, pomocy, podsiedza nam teraz i w godzinę śmierci naszej ojcu i synowi duchowi wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica druga, palenna, w niebo wstąpienie Pana Jezusa. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuszcz nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszych winowajców. I Nie wiedz nas na pokuszenie, ale nas zbaw złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario Matko Boża, módl się za nami wrześnieni, teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario Matko Boża, módl się za nami wrześnymi, teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrovať s Marijou vás, pán, somu,